Zbugowana ta gra. Okej, dobra. I kolejny obelisk. No. Dobra, sorry ludzie. Ale... Oj, sorry ludzie. No, dobra, idziemy dalej. No. Oj, sorry ludzie, znowu.
Uaktywniłem obeliski.
Tak, czuję przepływ magii. W północnej części placu targowego znajdziesz bramę, która prowadzi do portu. Otworzysz ją tym oto kluczem.
Co? Czyli niepotrzebnie zawracałem sobie głowę obeliskami?
Potrzebnie. W przeciwnym razie nie dostałbyś klucza.
Oszukałeś mnie!
Jak to? Uaktywniłeś obeliski.
Powinienem mu przywalić.
Dzięki temu dostaniesz się do portu.
Ale że jestem kulturalny, miły. Więc tego nie zrobię. To myślę, że zombie. O Boże. Ehe. Port. A teraz do Diego.
Latarnia. Przybądź do latarni.
Jeśli poznajecie ten głos, to jesteście bardzo mądrzy. I oglądaliście poprzednie części Gothica. Okej, umieraj. Okej, latarnia nam każe tam iść. Więc my idziemy. Przybyłem.
Kim jesteś? Czym jesteś?
Przyjacielem. Na imię mi Xardas.
Widziałem cię we wejściu do świątyni. Jesteś duchem? Męskim Annosiri?
Nie, widzisz projekcję astralną. Przebywam obecnie w swej wieży na wschód od Tuszu.
Czego ode mnie chcesz?
Chcę ci pomóc. Obserwuję cię aż od Feshir. Jesteś nim.
A więc chcesz pomóc. I ja mam w to uwierzyć.
Nieważne, czy w to wierzysz, czy nie. Liczą się twoje czyny.
To, co robię, zależy od tego, w co wierzę.
Zrobisz to, co konieczne. Taką masz naturę.
Aha.
To się jeszcze okaże.
To po to nam tu kazała przyjść. Xardas. Xardas nakazał przyjść, żeby pogadać z nim. Nie chcę pogadać ze szkielecikami z Gothica trójki. Dobra, idziemy, nie zbieramy tego. Okej. Dieguś, Dieguś, Dieguś. Co?
Jesteś wreszcie. Ha, wiedziałem, że tu dotrzesz.
Diego, dobrze cię znów widzieć. Znalazłem kuźnię w zapomnianej świątyni.
<laughs> Czyli Lyrka miała rację.
Lyrka?
Nieważne. Dobrze, że jesteś.
A co ty tu robisz?
Czekam na Miltena. Spóźnia się. Ale powiedz, co znalazłeś w świątyni? Kowadło naprawdę istnieje?
Istnieje, ale znalazłem tam coś dużo ważniejszego.
Co?
Prawdę. Zemsta musi zaczekać. Muszę się zająć czymś ważniejszym. Gorn mówi, że szukasz sposobu na dostanie się do fortecy.
Zgadza się. Muszę pilnie pomówić z Daką, ale forteca jest odcięta. Każdego obcego od razu podejrzewają o zmowę z Drurhangiem.
Kim jest Drurhang?
To Raubritter na usługach króla. No, przynajmniej kiedyś. Obwołał się nowym władcą i zajął bastion.
Drurhang jest w królewskiej fortecy?
Nie, nie w fortecy. W bastionie, niedaleko wschodniej bramy Thorniary.
Kim jest Daka?
Najlepszym szpiegiem króla. Tylko ona jeszcze nas wspiera. Z jej pomocą moglibyśmy przekonać Hagena o naszej niewinności.
Niewinności?
Drurhang nas skompromitował. Chciał się nas pozbyć. Ale razem z oddziałami Hagena ciągle jeszcze możemy uratować to miasto.
Jak się dostaniemy do fortecy?
Milten miał przyprowadzić kogoś, kto nas przemyci do środka. Ale uważam, że nie warto stawiać wszystkiego na jedną kartę.
Co więc zamierzasz?
Pójdź do mojego domu i pomów o tym z Lesterem. Od paru dni nie robi nic poza szukaniem sposobu, żeby dostać się do fortecy.
No dobra, to pogadamy z nim w następnym odcinku, a teraz ja się z wami żegnam. Cześć, siema i nara, helia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.